Mój chłopak zorganizował imprezę z okazji rozstania, ale ja złożyłam inne dokumenty. Ich okrzyki radości zamieniły się w panikę, a ja po raz pierwszy od miesięcy poczułam, jak zimna satysfakcja rozlewa się po moich żyłach niczym lód w letni dzień. To wszystko zaczęło się trzy tygodnie temu, kiedy przypadkiem otworzyłam laptopa Marcina. Nie zamierzałam szpiegować. Po prostu chciałam sprawdzić prognozę pogody na naszą zaplanowaną wycieczkę. Laptop był otwarty na Messengerze, a pierwsza rzecz, którą zobaczyłam, to wiadomość od jego najlepszego kumpla Tomka. Brachu, już nie mogę się doczekać tej imprezy rozstaniowej. W końcu się uwolnisz od tej wariatki. Moje serce zatrzymało się na moment. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Dosłownie poczułam, jak krew odpływa mi z twarzy, a ręce zaczynają drżeć. Przewinęłam konwersację w górę, czytając kolejne wiadomości z rosnącym przerażeniem i wściekłością. Robię już playlistę, same bangers na święto wolności. Zamówiłem już tort z napisem wolny jak ptak, ha ha ha. A co z mieszkaniem? W końcu będziesz mógł się pozbyć wszystkich jej rzeczy. Spokojnie, już mam plan. Powiem jej, że potrzebuję przestrzeni, jakaś standardowa gadka, a potem już będzie po wszystkim. W sobotę robimy imprezę, żeby to uczcić. Czytałam te słowa w kółko, jakby powtarzanie mogło zmienić ich znaczenie. Marcin, z którym spędziłam ostatnie dwa lata, z którym planowałam przyszłość, z którym dzieliłam łóżko każdej nocy, już zaplanował nasze rozstanie jak jakieś coroczne święto. Zamknęłam laptop tak delikatnie, jak tylko potrafiłam, choć każdy nerw w moim ciele krzyczał, żeby trzasnąć nim o ścianę. Marcin był w pracy, więc miałam dom tylko dla siebie i mojej narastającej furii. Usiadłam na kanapie, którą kupiliśmy razem zeszłego roku. Pamiętałam jeszcze, jak kłóciliśmy się o kolor. On chciał beżowy, ja szary. Zgodziłam się na jego wybór, jak zawsze. Teraz ten beżowy wydawał mi się obrzydliwy, jakby kolor zdradliwy. Łzy zaczęły płynąć same, ale to nie były łzy smutku. To była czysta, destylowana wściekłość, która wylewała się przez moje oczy. Jak mógł? Jak mógł leżeć obok mnie każdego ranka, całować mnie na dobranoc, planować wspólne wakacje, a jednocześnie organizować imprezę z okazji mojego odejścia? Przypomniałam sobie wszystkie dziwne sytuacje z ostatnich tygodni. Jak nagle zaczął być bardzo zajęty w weekendy. Jak jego telefon cały czas dzwonił, a on twierdził, że to robota. Jak unikał rozmów o przyszłości, które kiedyś były jego ulubionym tematem. Siedziałam tam przez godziny, pozwalając, żeby ta prawda przedostała się do każdej komórki mojego ciała. Czułam się jak kompletna idiotka. Przez te wszystkie miesiące byłam niewidomą lalką w jego przedstawieniu, podczas gdy on już dawno napisał finał bez mojego udziału. Około szóstej wieczorem usłyszałam klucze w drzwiach. Marcin wrócił z pracy z tym samym uśmiechem, którym witał mnie od dwóch lat. Cześć, skarbie. Jak dzień?
Zapytał, całując mnie w czoło, jakby nic się nie stało. To było najgorsze. Ta jego naturalna łatwość w kłamstwie. Sposób, w jaki mógł patrzeć mi prosto w oczy i udawać miłość, podczas gdy w jego telefonie były już zaproszenia na imprezę z okazji mojego odejścia. Dobrze, odpowiedziałam, a mój głos brzmiał dziwnie stabilnie. A twój? Przez całą kolację słuchałam, jak opowiada o swoim dniu, o problemach w firmie, o planach na weekend. Ani słowa o sobotniej imprezie, ani cienia winy na jego twarzy. Jadłam spaghetti, które ugotował, nasze tradycyjne wtorkowe danie, i czułam, jak każdy kęs zamienia się w moich ustach w piach. Tej nocy leżałam obok niego w łóżku, słuchając jego spokojnego oddechu. Zastanawiałam się, czy śni mu się ta impreza. Czy widzi twarze swoich przyjaciół, kiedy będą się śmiać z wariatki, którą w końcu się pozbył? Około trzeciej nad ranem wstałam i poszłam do kuchni. Potrzebowałam się napić wody i pomyśleć. W lodówce wisiała nasza wspólna lista zakupów, napisana jego charakterem pisma. Mleko, jajka, chleb, ser. Normalne, codzienne rzeczy dla normalnej pary, która planuje wspólną przyszłość. Zdarłam tę listę i rzuciłam do śmieci. Następnego dnia, gdy Marcin poszedł do pracy, zaczęłam działać. Nie miałam jeszcze konkretnego planu, ale wiedziałam jedno: nie pozwolę mu na łatwe rozstanie. Jeśli chce imprezę, dostanie imprezę, tylko nie taką, jakiej się spodziewał. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, to sprawdziłam nasze wspólne finanse. Przez ostatnie dwa lata stopniowo zaczynaliśmy łączyć nasze życia. Miałam dostęp do jego konta oszczędnościowego. Początkowo miało to ułatwić opłacanie wspólnych rachunków. Marcin zarabiał więcej ode mnie, ale ja byłam odpowiedzialna za większość domowych spraw finansowych. Kiedy zobaczyłam stan konta, po raz pierwszy od wczoraj się uśmiechnęłam. Nie był to miły uśmiech. Marcin miał tam prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych, jego oszczędności na mieszkanie, o którym tak często rozmawialiśmy. Nasze mieszkanie. Przynajmniej tak myślałam do wczoraj. Wciąż byłam wpisana jako osoba uprawniona do dysponowania kontem. To był mały szczegół, o którym Marcin prawdopodobnie zapomniał. Mały szczegół, który teraz stawał się moją bronią. Ale przelewanie jego pieniędzy byłoby kradzieżą. Byłoby nielegalne. Potrzebowałam czegoś bardziej kreatywnego. Spędziłam cały dzień na researchu w internecie. Czytałam o prawach najemców, umowach, przepisach dotyczących nieruchomości. Nasze mieszkanie było wynajmowane na jego nazwisko, ale mieszkałam tu oficjalnie od roku. Miałam meldunek, opłacałam część rachunków, mogłam udowodnić swoje prawo do tego miejsca. Pomysł przyszedł do mnie około południa, kiedy czytałam o procedurach eksmisyjnych. Było w tym coś poetyckiego. On planował wyrzucić mnie ze swojego życia, a ja mogłam zrobić to dosłownie. Ale potrzebowałam być mądrzejsza od niego. Bardziej przebiegła. Zadzwoniłam do biura prawnika, którego znałam przez pracę. Pani Kowalska zajmowała się prawem cywilnym i od razu zgodziła się na spotkanie następnego dnia. Potrzebuję porady w sprawie praw do mieszkania, powiedziałam jej przez telefon.
Oczywiście. Problemy z wynajmującym? Coś w tym stylu. Tej nocy znowu leżałam obok Marcina, ale tym razem czułam się inaczej. Wciąż bolało, ale ból zamienił się w coś ostrzejszego, bardziej skoncentrowanego. W determinację. Marcin śmiał się do telefonu, pisząc do kogoś wiadomości. Prawdopodobnie ustalał szczegóły sobotniej imprezy. Każdy jego uśmiech był jak nóż w moich żebrach, ale jednocześnie przypominał mi o tym, dlaczego to robię. Kto pisze? Zapytałam słodko. Ach, Tomek. Planuje jakąś imprezę na weekend. Kłamstwo spływało z jego ust tak naturalnie, jakby było prawdą. Przez te dwa lata byłam świadkiem tego talentu wielokrotnie, gdy kłamał swojemu szefowi, że jest chory, gdy zmyślał wymówki dla swojej matki, gdy opowiadał mi o klientach, których prawdopodobnie nigdy nie spotkał. Myślałam, że to urocze, że potrafi być taki kreatywny. Teraz zrozumiałam, że to było ostrzeżenie. Następnego dnia spotkałam się z panią Kowalską. Jej biuro było małe, ale eleganckie, z widokiem na rynek Starego Miasta. Kiedy weszłam, od razu poczułam się bardziej pewnie. To była moja terytoria teraz. Świat prawa, dokumentów, rzeczywistych konsekwencji. Opowiedz mi o swojej sytuacji, poprosiła, nalewając kawę do dwóch kubków. Opowiedziałam jej wszystko. O Marcinie, o mieszkaniu, o tym, co znalazłam na jego laptopie. Pani Kowalska słuchała uważnie, robiąc notatki. Rozumiem, powiedziała w końcu. Masz kilka opcji. Pierwsza opcja była nudna, po prostu wyprowadzić się i zacząć od nowa. Druga była bardziej interesująca. Jako oficjalny mieszkaniec tego lokalu masz prawo do trzydziestodniowego wypowiedzenia. Wynajmujący nie może cię wyrzucić bez odpowiedniej procedury. Ale to mieszkanie Marcina, zaprotestowałam. Niekoniecznie. Jeśli możesz udowodnić, że mieszkasz tam stale, opłacasz rachunki i traktujesz to miejsce jako swój dom, masz prawa najemcy. Zwłaszcza jeśli główny najemca próbuje cię usunąć bez zachowania procedur. Moje serce zaczęło bić szybciej. Co to znaczy w praktyce? To znaczy, że jeśli Marcin chce, żebyś się wyprowadziła, musi to zrobić oficjalnie, przez pismo, z odpowiednim wyprzedzeniem. A ty możesz się odwołać. A co, jeśli on tego nie wie? Pani Kowalska uśmiechnęła się po raz pierwszy podczas naszego spotkania. Cóż, w takim przypadku każda próba zmuszenia cię do opuszczenia mieszkania bez zachowania procedur może być traktowana jako naruszenie prawa. Wyszłam z jej biura z głową pełną pomysłów i folderem pełnym dokumentów. To nie było jeszcze idealne rozwiązanie, ale to był początek. Przez kolejne dwa dni obserwowałam Marcina. Sposób, w jaki unikał moich pytań o weekend. Jak sprawdzał telefon co kilka minut, jak uśmiechał się do siebie, myśląc, że nie patrzę. W czwartek wieczorem wszystko stało się jasne. Marcin musiał zostać w pracy na dłużej, więc miałam dom dla siebie. Wykorzystałam ten czas, żeby ponownie sprawdzić jego laptopa. Konwersacje z przyjaciółmi były jeszcze bardziej szczegółowe. Już zaplanowali całą imprezę, lista gości, jedzenie, nawet temat przewodni. Freedom Party. Nazywali to. Wolność od wariatki. Ale były tam też inne rzeczy.
Wiadomości, których wcześniej nie widziałam. Od dziewczyny o imieniu Kasia. Nie mogę się doczekać, kiedy w końcu się z nią rozstaniesz. To wszystko staje się takie skomplikowane. Wiem, kochanie, ale już niedługo. W sobotę wszystko się skończy. A co, jeśli się nie zgodzi na wyprowadzkę? Przecież nie będzie miała wyboru. To moje mieszkanie. Kochanie. Nazywał ją kochanie. Przez moment myślałam, że zemdleję. Nie tylko planował moje odrzucenie, już miał zastępstwo. Całe tygodnie, może miesiące, kiedy myślałam, że budujemy coś razem, on budował z kimś innym. Przeczytałam więcej. Kasia była jego koleżanką z pracy. Spotykali się od trzech miesięcy. Już planowali wspólne wakacje, wspólne mieszkanie, wspólną przyszłość. Przyszłość, która miała zacząć się w najbliższą sobotę, zaraz po mojej eliminacji. Tej nocy nie mogłam spać wcale. Leżałam obok zdrajcy i jego zastępstwa, słuchając jego spokojnego oddechu i planowałam zemstę. W piątek zadzwoniłam ponownie do pani Kowalskiej. Chciałabym złożyć oficjalny wniosek o zabezpieczenie mojego prawa do mieszkania, powiedziałam. To znaczy? Chcę, żeby sąd uznał, że mam prawo tam mieszkać i nikt nie może mnie wyrzucić bez odpowiedniej procedury. To może potrwać. Ile czasu potrzebuję, żeby złożyć wniosek? Jeśli masz wszystkie dokumenty, możemy to zrobić dziś po południu. Perfect. Spędziliśmy trzy godziny przygotowując dokumenty. Umowa najmu z dowodem, że mieszkam tam oficjalnie. Rachunki opłacane z mojego konta. Świadectwa sąsiadów, że jestem stałą mieszkanką. Zdjęcia moich rzeczy w mieszkaniu. Dlaczego to robisz dokładnie teraz? Zapytała pani Kowalska. Bo jutro partner ma zamiar urządzić imprezę, żeby uczcić moje wyprowadzenie. Problem w tym, że nie zamierzam się wyprowadzać. Uśmiechnęła się. Rozumiem. W takim przypadku sugeruję, żebyś jutro nie wyszła z mieszkania. Jeśli będzie próbował cię zmusić do wyjścia, będzie to naruszenie twoich praw jako najemcy. W sobotę rano obudziłam się przed Marcinem. Przez okno sypialni widziałam, jak sąsiedzi przygotowują się do dnia. Normalni ludzie, którzy nie planowali imprez z okazji zniszczenia czyjegoś życia. Marcin obudził się około dziesiątej, wyglądając na wyjątkowo zadowolonego. Dzień dobry, skarbie, powiedział, całując mnie w policzek. Mam dziś mnóstwo rzeczy do załatwienia. Betty does. Jakich rzeczy? Zapytałam niewinnie. Och, wiesz, spotkania z kumplami, jakieś sprawy do załatwienia. Prawdopodobnie wrócę późno. A może zostanę i pozmywam naczynia? Dom potrzebuje porządków. Po raz pierwszy od miesięcy zobaczyłam niepokój w jego oczach. Nie, nie, znaczy się masz swoje plany, prawda? Może wyjdziesz z koleżankami? Właściwie to nie mam żadnych planów. Pomyślałam, że zostanę w domu i poczytam. Marcin próbował ukryć swoją frustrację, ale widziałam, jak jego szczęka się napina. Słuchaj, może... Może powinnaś odwiedzić matkę? Dawno u niej nie byłaś. Marcin, dlaczego chcesz, żebym wyszła z domu? Nie chcę. Po prostu myślałem, urwał w połowie zdania. To był moment. Moment, w którym mógł mi powiedzieć prawdę. Moment, w którym mógł wyznać, co planował, przeprosić, może nawet spróbować to naprawić. Zamiast tego uśmiechnął się fałszywie. Wiesz co, nieważne.
Rób co chcesz. I wyszedł z sypialni. Około południa zaczęli przychodzić pierwsi goście. Słyszałam ich głosy przez drzwi wejściowe. Tomek, Paweł, kilku innych facetów. Potem kobiety, które nie rozpoznawałam. I Kasia. Jej głos był wysoki, brzęczący jak u nastolatki. Zostałam w sypialni, udając, że czytam. W rzeczywistości przygotowywałam się mentalnie na to, co miało się stać. Około trzeciej muzyka stała się głośniejsza. Słyszałam śmiech, brzęk szkła, odgłosy imprezy w pełni. Moja impreza rozstaniowa, która odbywała się bez mojej wiedzy w moim własnym domu. O wpół do czwartej ktoś zapukał do drzwi sypialni. Aga, możemy pogadać? To był głos Marcina. Jasne, wejdź. Wszedł z wyrazem twarzy, który miał udawać smutną determinację. Nauczył się go prawdopodobnie przed lustrem. Słuchaj, musimy porozmawiać o nas. O nas? Podniosłam wzrok z nad książki. Tak, czuję, że, że potrzebujemy przestrzeni. Od jakiegoś czasu to nie jest to samo, prawda? Każde słowo było jak w scenariuszu, który przygotował z wyprzedzeniem. Nie rozumiem, Marcin. Myślałam, że wszystko jest w porządku. Nie, nie jest. I myślę, myślę, że powinnaś się wyprowadzić. Tam było. W końcu to powiedział. Why prowadzić? Tak. Wiem, że to trudne, ale... Kitty. Cóż, najlepiej dziś. Mam tu znajomych, więc... Dziś? Udałam szok, choć oczywiście wiedziałam, że to miało się stać. Posłuchaj, pomogę ci się spakować. Może zostaniesz u rodziców przez jakiś czas, znajdziesz własne mieszkanie. Marcin, ja tu mieszkam. To jest mój dom od dwóch lat. Ale to moje mieszkanie. Moja umowa najmu. Wiem, ale ja też mam tu prawa. Po raz pierwszy zobaczyłam prawdziwą irytację na jego twarzy. Jackie prawa? Aga, bądź rozsądna. To nie jest twoje mieszkanie. Właściwie to jest. Wstałam z łóżka i podeszłam do komody. Z górnej szuflady wyjęłam folder z dokumentami. Co to jest? Zapytał Marcin. Oficjalny wniosek o zabezpieczenie moich praw najemcy, złożony wczoraj w sądzie. Jego twarz stała się blada. Co to znaczy? To znaczy, że prawnie mieszkam tu tak samo jak ty i że nie możesz mnie wyrzucić bez zachowania odpowiednich procedur. Procedur, które zajmują minimum trzydzieści dni. Marcin patrzył na dokumenty, jakby były napisane w nieznanym języku. Tu, to niemożliwe. To moje mieszkanie. To nasze mieszkanie, Marcin. Przez dwa lata płaciłam rachunki, miałam tu meldunek, traktowałam to miejsce jak swój dom, bo to był mój dom. Ale ja chcę, żebyś się wyprowadziła. Wim. Słyszałam cię i twoich przyjaciół, jak to planowaliście. Jego twarz zmieniła kolor z bladego na czerwony. Co słyszałaś? Wszystko. Imprezę rozstaniową. Kasię.
Twoje plany na pozbycie się wariatki. Z salonu dochodziły coraz głośniejsze dźwięki. Ktoś włączył muzykę jeszcze mocniej, prawdopodobnie przygotowując się na wielkie ogłoszenie. Aga, mogę to wytłumaczyć. Nie musisz. Już wszystko rozumiem. Wyszłam z sypialni, a Marcin podążył za mną. W salonie było około dziesięciu osób. Wszyscy trzymali kieliszki szampana i wyglądali na wyjątkowo dobrze nastrojonych. Kiedy mnie zobaczyli, w pokoju zapadła cisza. Cześć wszystkim, powiedziałam wesoło. Słyszałam, że macie imprezę. Tomek popatrzył nerwowo na Marcina. I... Cześć, Aga. Nie wiedziałem, że będziesz w domu. Oczywiście, że będę w domu. Gdzie indziej miałabym być? Kasia stała w rogu, trzymając kieliszek i patrząc na mnie z mieszanką strachu i winy. Była ładna, młodsza ode mnie, z długimi blond włosami i perfekcyjnym makijażem. Wyglądała dokładnie tak, jak wyobrażałam sobie sobie. Może, może pójdziemy gdzieś indziej? Zasugerował ktoś. Dlaczego? Zapytałam. Przecież to impreza z okazji rozstania, prawda? Myślę, że powinienem w niej uczestniczyć. Marcin próbował mnie wyciszyć gestami, ale było już za późno. W końcu to ja jestem tą osobą, z którą się rozstajecie. Pokój wypełnił się niezręczną ciszą. Kilka osób postawiło kieliszki i rozglądało się w poszukiwaniu wyjścia. Aga, może porozmawiamy prywatnie? Marcin próbował mnie odciągnąć. Nie, myślę, że wszyscy powinni usłyszeć. Zwłaszcza Kasia. Kasia pobledła. Widzicie, Marcin zaplanował tę piękną imprezę, żeby uczcić moje odejście. Problem w tym, że zapomniał mi powiedzieć, że się rozstajemy. Niektórzy goście zaczęli się przesuwać w kierunku drzwi. I zapomniał sprawdzić, czy faktycznie się wyprowadzę. Wyjęłam dokumenty z folderu. Bo widzicie, złożyłam wczoraj oficjalny wniosek o zabezpieczenie moich praw najemcy, co oznacza, że mieszkam tu całkowicie legalnie i nikt nie może mnie wyrzucić bez miesięcznego wypowiedzenia. Tomek upuścił kieliszek. Szkło roztrzaskało się o podłogę z głośnym trzaskiem. Co to znaczy? Zapytała Kasia cichym głosem. To znaczy kochanie. Słowo kochanie wypowiedziałam z taką słodyczą, jak tylko umiałam, że jeśli Marcin chce ze mną mieszkać, będzie musiał mieszkać też ze mną. Przez co najmniej następne trzydzieści dni. Cisza w pokoju była tak głęboką, że słychać było muzyka z sąsiedniego mieszkania. To niemożliwe, wykrzyknął Marcin. Bardzo możliwe. Mam tu wszystkie dokumenty. Mogę je pokazać każdemu, kto chce. Kasia postawiła kieliszek i skierowała się w stronę drzwi. Dokąd idziesz? Zapytałam ją. Ja. Ja muszę iść. Ale impreza dopiero się zaczyna. Przecież to twoja impreza też, prawda? W końcu to ty jesteś nową dziewczyną. Kasia zatrzymała się przy drzwiach. Nie wiedziałam, zaczęła. Nie wiedziałaś o czym? Że mieszkam tu od dwóch lat? Że jestem dziewczyną Marcina? Czy nie wiedziałaś, że wasze plany na wspólne mieszkanie były nieco przedwczesne? Marcin powiedział mi, że już się rozstaliście. Ach, powiedział? A kiedy to było? Marcin próbował przerwać konwersację. Aga, dość. Nie, nie dość. Kasia, kiedy Marcin powiedział ci, że się rozstaliśmy? Trzy. Trzy miesiące temu. Atmosfera w pokoju stała się jeszcze bardziej niezręczna.
Niektórzy goście już się przygotowywali do wyjścia. Ach, trzy miesiące temu. Ciekawe, bo trzy miesiące temu planowaliśmy razem wakacje w Chorwacji. Pamiętasz, Marcin? Rezerwowaliśmy hotel? Marcin milczał, patrząc w podłogę. A właściwie, Kasia, czy wiedziałaś, że Marcin planował przeprowadzenie cię do tego mieszkania już jutro? Bez powiedzenia mi o tym? Kasia popatrzyła na Marcina z przerażeniem. To prawda? Zapytała. Marcin w końcu wybuchnął. Dobrze tak. Planowałem to wszystko. Chcę się z tobą rozstać, Aga, i chcę być z Kasią. I tak, chcę, żebyś się wyprowadziła. Czyż nie mam do tego prawa? Oczywiście, że masz, odpowiedziałam spokojnie. Ale musisz to zrobić legalnie. Wzięłam jeden z dokumentów z folderu. Zgodnie z prawem najmu, jako oficjalna mieszkanka tego lokalu, mam prawo do trzydziestodniowego wypowiedzenia, co oznacza, że jeśli chcesz, żebym się wyprowadziła, musisz mi dać pisemne wypowiedzenie z miesięcznym wyprzedzeniem. A co, jeśli tego nie zrobię? Uśmiechnęłam się po raz pierwszy od początku tego cyrku. W takim przypadku każda próba zmuszenia mnie do opuszczenia mieszkania będzie nielegalna. A skoro planowałeś przeprowadzić tu Kasię bez mojej zgody i bez legalnego wypowiedzenia, technicznie rzecz biorąc, planowałeś nielegalne eksmisje. Tomek gwizdnął cicho. To znaczy, że... To znaczy, że jeśli ktoś mnie tu nie chce, będzie musiał ze mną walczyć w sądzie. A sąd nie lubi ludzi, którzy próbują nielegalnie wyrzucać lokatorów. Marcin stał w środku swojego salonu, otoczony przyjaciółmi i zdrajczynią kochanką, wyglądając jak człowiek, który właśnie zrozumiał, że jego perfekcyjny plan się rozpadł. Ale, ale to niemożliwe, powtarzał. Bardzo możliwe, odpowiedziałam. I wiesz co? Myślę, że przez te trzydzieści dni nauczę się gotować nowe rzeczy. Może zaproszę moich przyjaciół na kolację. Może zorganizuję własną imprezę. Kasia w końcu wybiegła z mieszkania. Większość gości podążyła za nią, mamrocząc wymówki o wcześniejszych planach. W ciągu dziesięciu minut zostaliśmy sami, ja, Marcin i Tomek, który wyglądał, jakby chciał zapadać się pod ziemię. Może, może ja też pójdę, powiedział Tomek. Nie zostań, powiedziałam. W końcu to ty pomagałeś organizować tę imprezę. Powinieneś zobaczyć finał. Marcin opadł na kanapę, trzymając głowę w rękach. Co chcesz ode mnie? Zapytał. Nic szczególnego, odpowiedziałam. Chcę po prostu być traktowana z szacunkiem. Jeśli chcesz się ze mną rozstać, powiedz mi to wprost. Jeśli chcesz, żebym się wyprowadziła, daj mi odpowiedni czas na znalezienie nowego mieszkania. Nie organizuj imprez z okazji mojego odejścia bez powiedzenia mi o tym. A jeśli to zrobię? W takim przypadku wyprowadzę się za miesiąc i będziemy mogli rozstać się po ludzku. A jeśli nie? Uśmiechnęłam się. W takim przypadku spędzimy razem następne trzydzieści dni. Wszyscy troje, ja, ty i twoje wyrzuty sumienia. Tomek wyszedł kilka minut później, pozostawiając nas samych z resztkami nieudanej imprezy. Roztrzaskany kieliszek wciąż leżał na podłodze, a półpełne butelki szampana stały na stole jak smutny reminder tego, co miało być triumfem.
Marcin w końcu podniósł głowę. Skąd wiedziałaś o imprezie? Twój laptop. Wiadomości z Tomkiem. A skąd wiedziałaś o prawach najemcy? Research. I prawnik. Marcin pokiwał głową, jakby w końcu zrozumiał skalę mojej zemsty. Ile to wszystko kosztowało? Mniej niż koszt twojej imprezy. Spojrzał na opróżnione butelki i resztki jedzenia. Co teraz? To było dobre pytanie. Zemsta była słodka, ale co później? Czy naprawdę chciałam spędzić następne trzydzieści dni z mężczyzną, który mnie zdradził? Teraz ty decydujesz? Powiedziałam. Możesz dać mi pisemne wypowiedzenie i będziemy mogli rozstać się w cywilizowany sposób. Albo możemy walczyć przez następny miesiąc. A co z Kasią? Co z nią? To was decyzja, ale tak długo jak mieszkam w tym mieszkaniu, nie będzie tu nocować. Marcin milczał przez długi czas. W końcu wstał i poszedł do kuchni. Wrócił z kartką papieru i długopisem. Jak mam to napisać? Zapytał. To był moment zwycięstwa, ale czułam się dziwnie pusta. Przez ostatnie dni żyłam na adrenalinie i wściekłości. Teraz, kiedy już było po wszystkim, zostałam tylko z rzeczywistością. Mój związek się skończył, a ja zostałam sama. Po prostu napisz, że dajesz mi trzydzieści dni na znalezienie nowego mieszkania, powiedziałam cicho. Marcin napisał kilka linijek, podpisał i podał mi kartkę. Przykro mi, powiedział. Za wszystko. Za imprezę, za Kasię, za to, jak to wszystko się potoczyło. Przeczytałam wypowiedzenie. Było krótkie, ale legalne. Mnie też jest przykro. Odpowiedziałam. Za nas. Marcin poszedł do sypialni, a ja zostałam sama w salonie pełnym resztek cudzej radości. Posprzątałam wszystko. Szkło, butelki, talerze z niedzielonym jedzeniem. To była ostatnia rzecz, którą zrobiłam jako jego dziewczyna. Przez kolejne trzydzieści dni mieszkaliśmy razem jak obcy ludzie. Marcin spał na kanapie, ja w sypialni. Dzieliliśmy łazienkę i kuchnię, ale prawie ze sobą nie rozmawialiśmy. Kasia nie pojawiła się ani razu przez ten miesiąc. Słyszałam, jak Marcin z nią rozmawia przez telefon, tłumacząc sytuację, przepraszając, obiecując, że niedługo będzie po wszystkim. Ja szukałam nowego mieszkania i nowej pracy. Zdałam sobie sprawę, że nie chcę zostawać w tym mieście, z tymi wspomnieniami, z tymi miejscami, które pamiętały nas jako parę. Dokładnie trzydzieści dni po imprezie rozstaniowej spakowałam ostatnie rzeczy. Marcin pomógł mi zanieść pudła do samochodu. To było dziwne. Po raz pierwszy od miesiąca współpracowaliśmy w czymś. Kiedy wszystko było już w samochodzie, zostaliśmy na progu mieszkania, które przez dwa lata było naszym domem. Będę za tobą tęsknić, powiedział Marcin. Nie, odpowiedziałam. Będziesz tęsknił za tym, kim byłam, kiedy mnie kochałeś. Ale ta osoba już nie istnieje. To była prawda. Kobieta, która ślepo ufała, która ignorowała czerwone flagi, która pozwalała na bycie oszukiwaną przez miesiące, ta kobieta została w tym mieszkaniu. Jadąc do nowego miasta, do nowego życia, czułam się dziwnie lekka. Zemsta była satysfakcjonująca, ale to, co przyszło potem, było jeszcze lepsze. Wolność, niepewność, możliwość.
Kilka miesięcy później dowiedziałam się przez wspólnych znajomych, że Marcin i Kasia się rozstali. Podobno kłócili się o zaufanie, o przeszłość, o to, czy może oszukać kogoś, kogo kochał. Podobno Kasia nigdy nie mogła przestać myśleć o tej imprezie, o tym, jak łatwo Marcin potrafił kłamać i planować. Nie czułam satysfakcji z powodu ich rozstania. Czułam tylko litość. Dla niej, dla niego, dla wszystkich ludzi, którzy myślą, że można zbudować szczęście na czyimś cierpieniu. Dziś, rok później, mieszkam w nowym mieście, mam nową pracę i nowe życie. Czasami myślę o tamtej sobocie, o wyrazie twarzy Marcina, kiedy zrozumiał, że jego plan się nie powiódł. Czasami myślę o Kasi, o tym, jak uciekała z mieszkania, ale najczęściej myślę o sobie, o kobiecie, która przygotowała wszystkie dokumenty, która nie pozwoliła się wyrzucić jak śmieci, która walczyła o swoje prawa nawet wtedy, gdy serce było złamane. Ta kobieta mi się podoba. Ta kobieta jest silna. I czasami, kiedy ludzie pytają mnie o tę historię, mówię im prawdę. Zemsta może być słodka, ale to, co przychodzi po zemście, samoszacunek, niezależność, siła, to jest jeszcze słodsze. Bo mój chłopak rzeczywiście zorganizował imprezę z okazji rozstania, ale ja złożyłam inne dokumenty. I ich okrzyki radości rzeczywiście zamieniły się w panikę. A ja? Ja w końcu znalazłam siebie. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.